Jest dziurka niegłęboka i patrzcie. Szukamy tu września 39 rok. Czy to może być z września? To co? Niech się święci 1 maja. 1 maja i skrobiemy szyby. Ruszamy na kolejne wykopki. Tym razem z inną ekipą, inne tereny. Czy coś znajdziemy? No zapraszam na filmik. Zaczynamy wykopki. Koledzy już tutaj kopią. Dzisiaj całkiem inne wykopki. Wczoraj szukaliśmy skarbów koło zamku. A dzisiaj wrzesień 39 tutaj na tych polach. Wokół była bitwa obronna w 39 roku. Koledzy mają pozwolenie na te lasy. No i pierwsza moja znajdka. Kalesoniak. No i słuchajcie, kilkanaście minut minęło, jestem w takim zagajniczku. Jest dziurka niegłęboka i patrzcie. Szukamy tu września 39 rok. Czy to może być z września? Wygląda mi to na pióro. Już próbowałem to odkręcić, ale jeszcze nie odkręcałem. Zrobię to przy was, żeby było dobrze widać. Jedną ręką tylko niestety. Aj, ale zassało się. Dobra, idzie. Z jakiego to okresu może być? Zaraz pytam się chłopaków. Może coś mi podpowiedzą. I czymże ty jesteś? O cholera. Nie ma w środku nic. Aha, chyba tam coś zostało. Nie wiem. Czy to chyba nie było pióro. To było coś innego. Ale co? Dobra, za chwilę się znowu podłączę. Może chłopaki coś mi podpowiedzą, coś to mogło być. I czy to jest wrzesień?
A cementu już nie ma, chyba łysych, nie?
Chyba...
Nie ma nic.
Nie, resztki mogą być.
Ale szczelny bardzo.
Drzewa robią.
Także jak dla mnie dzień spełniony. <laughs> Nie domyśliłem się, że to patrz, taka mechanika jest.
Próba.
Co próba? Złoto?
No próba jest. Masz lupę?
No, próba jest. To pozłacane będzie.
No jest próba.
Pozłacane. No to po co próba, jak jest pozłacane?
Ale to wykopałeś czy leżało?
Nie no, wykopałem. Jak leżało?
No jest próba na tym, nie?
Na wierzchu mogło leżeć.
W którym miejscu?
Wygląda jak próba, no.
Ja to w ogóle, wiesz co, nie mam oczu.
Patrz. Tu.
Aha, no no.
To nie wygląda na znaczek, tylko na próbę.
Ale pozłacane. Chyba.
Złoto to byłoby ciężkie, kurwa, nie?
No wiesz, mogła być ciężka, cienka blaszka, nie?
Wiesz, no to nie jest znowu gruba blaszka.
No.
Także do złotnika.
Tylko. Albo kwasem, nie? Próbkę.
No i zmiana lasku. Że ciągle chodzimy po terenach września 39. Mega sygnał, mega blacha. 20 zł PRL. Tak, ten 39. <laughs> No teraz takie coś mi wyszło. Nie znam się całkowicie na tym, ale wygląda mi to na zapalnik od pocisku. Leżał praktycznie na wierzchu. Króciutko. No, oczywiście chłopakom pokażę. Niech oni określą, cóż to było. No, nie było głęboko sobie. I co to obstawiasz jest?
Będzie pierwsza wojna. Jak się patrzy na lówkę, no.
Pierwsza wojna? No to kurde, w ogóle to potężne to jest. Olbrzym. O, a widzisz, mam do ciebie pytanko. Czy to jest to, co myślę? Czyli zapalnik?
Tak, zapalnik. Ale nie powiem ci jaki, bo wszystkiego nie.
Nie znam się. No nie, no tylko żeby chodziło mi, żebyś potwierdził, czy to jest zapalnik, bo ja to nie mam pojęcia. Tak po prostu
Tak, to jest
co, do środka, nie? Mhm.
No i pełno tutaj wychodzi takiego żelastwa, odłamków. Tutaj jakiś lej chyba po bombie. Pełno jest tego. Dobra, jeżeli nic ciekawego nie znajdę, bo już idę w kierunku auta powoli. No to spotykamy się na podsumowaniu. O.
Tak, tak idzie.
Jarci bum bum. Możliwe, że sreberko, ale fajne. To tak ma być.
Nie, 25. No tak, tu, widzisz?
A to czyli 25 pułk, czyli ten, wrzesień.
Ale tu po niemiecku coś pisze.
Tak?
No.
L. No, nie widzę. Możliwe, że sreberko. Ciekawe, nie? No i cześć kochani. Czas na podsumowanie. No takie fanty dzisiaj wpadły. Gaciak 20 zł, PRL. Ze 3 garści naboi. Jakiś zapalnik i różne różności. Pełno odłamków, no ale to jest gwóźdź. Spójrzcie. Złoto. <laughs> Powiem wam szczerze, że dzisiaj z niechęcią jechałem na wykopki. A, bo wcześnie rano, bo zimno. Skrobanie szyb. A tu patrzcie, co wpadło. Dobra, za chwilę wam pokażę jeszcze raz, jak to się odkręca, ok? No spójrzcie, kochani, jak to wygląda. Słuchajcie, z tego co szybko na internecie się dowiedziałem, jest to prawdopodobnie pióro amerykańskie, które znalazło się w międzywojniu lata 20-30 w Polsce, a szukaliśmy na wrześniu 39, także prawdopodobnie to było pióro jakiegoś polskiego wojskowego. Jeszcze raz odkręcimy, jak to wygląda. Mam nadzieję, że dobrze widać. Tu wykręca się stalówka, która też jest ze złota. No, fant. <laughs> Mega, prawda? Także wyprawa jak najbardziej dzisiaj udana. Wykopki w jeżynach w lesie.
A tutaj mam nadzieję, że widać punce. Próba 585. Dobra, to by było na tyle. Łapka do góry, subskrybujcie, nie chorujcie, bądźcie zdrowi. Do następnego wypadu.